Umiłowani Przenajświętszej Trójcy, przychodzę do was z woli Trójcy Świętej, aby was ochraniać i po to, żebyście się wybudzili z błędnych myśli, których sami się trzymacie. Człowiek zbłądził i będzie błądził, jeszcze bardziej z powodu złych rad, które doprowadziły was do zatracenia się przez przyjmowanie tego, na co Boże prawo nie pozwala. Przyjmujecie złe obyczaje przez naśladownictwo, a następnie przywiązujecie się do tych sposobów postępowania, które stają się częścią waszego codziennego życia i sprawiają, że upadacie w niskość grzechu. Żyjecie niewłaściwie, odsyłając wiarę na ostatnie miejsce, a wiara jest świadomym aktem, nad którym musicie stale czuwać. Módlcie się za całą ludzkość. Ten akt miłości to miłość braterska wobec bliźniego, po to, żebyście wszyscy mogli się zbawić. Uaktywnijcie swoje sumienie uśpione przez to, co światowe, jako że obecnie, poruszając się pomiędzy dwiema drogami, żyjecie pomiędzy tym, co światowe, a walką przeciw temu wszystkiemu, co nie jest Bożym nakazem. W ciągłej walce o to, by nie upaść, by wytrwać u boku naszego umiłowanego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Pobudźcie swoje sumienie, żebyście nie żyli tym, co światowe, nie tylko w życiu osobistym, lecz żebyście żyli w tej tęsknocie ze zbawieniem swoim i bliźniego. Wiecie, że macie przedstawić sumieniu czyny dobre i złe, które wykonaliście w ciągu życia, dokonując aktu pokory przed Bogiem Trójjedynym. Macie być ludźmi sumienia, prawdy, miłości bratniej. Iluż braci powie wam, że to, co było wcześniej, się nie liczy, że są to bardzo światowe wierzenia.
że to nie jest pewne i że nic się nie wydarzy. Wy zachowujcie spokój i miłość braterską wobec tych, którzy zaprzeczają objawieniom, i módlcie się za te osoby, jako że nie są one zobligowane, by w nie wierzyć. Lecz zarazem tak samo nie wierzą oni w słowo Pisma Świętego. Widzicie znaki, jakie pojawiają się na niebie. Widzicie, jak woda pragnie obmyć grzech ziemi i z wielką siłą naciera na miasta i wioski, po to, żeby ludzkość dostrzegała lepiej to, co nie jest czymś normalnym, lecz ostrzeżeniami z nieba dla jego dzieci, a i tak nie wierzycie. To ignorancja. To sumienie nasycone tym, co światowe. To demon napełnia was lenistwem, nie tylko sumienie, lecz umieszcza w was serce z kamienia. Ujrzycie na wysokościach zjawiska, o których myślicie, że nigdy ich nie zobaczycie. Ogień spadnie z nieba na wielką skalę i wiatr będzie nieubłagany. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, ten czas jest kluczowy. Człowiek wyprzedza Boże plany, atakując się nawzajem, aż osiągnięcie zamierzenie zła, powierzone rodzinom oświatowej, ekonomicznej władzy, których interesem jest opanowanie świata, aby unicestwić większą część ludzkości. To jest oczekiwana chwila, nie inna. To jest czas, w którym wzrasta zło, przerażając to, co stoi na jego drodze, opanowując słabe umysły i doprowadzając je do uczestniczenia w budzących wstyd uczynkach. Ataki i napady będą narastać, zabójstwa będą na porządku dziennym za kawałek chleba. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się sercem i ze świadomością, że każda modlitwa uczyniona w ten sposób jest wlewna w postaci błogosławieństw na całą ludzkość.
Tak wielu ludzi żyje w niewiedzy na temat tego, czym jest bycie prawdziwym dzieckiem naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Jakże wielu sądzi, że biorąc udział w celebracji eucharystycznej i modląc się, spełnili swój obowiązek, a tak naprawdę uczestniczą w celebracji eucharystycznej w stanie wielkiego grzechu, w obrzydliwych łachmanach, nie wyspowiadawszy się ze swoich grzechów, ani nie rozważając słów modlitwy, lecz jest to dla nich zaledwie aktem mechanicznym do spełnienia. Dzieci wezmą was z zaskoczenia. Zło nie będzie dawać uprzednich sygnałów, aż będzie wyglądać na to, że dokonuje zemsty na dzieciach Bożych. Módlcie się, módlcie się za Chile. Cierpi z powodu trzęsienia ziemi. Módlcie się, módlcie się za Kanadę. Muszą żałować za grzechy. Módlcie się, módlcie się za Japonię. Silnie się trzęsie. Bądźcie zapobiegliwi, dzieci. Wojna się rozprzestrzenia i terroryzm wstrząsa ludzkością. Moje legiony was ochraniają jak drogocenne kamienie. Święty Michał, Archanioł.